Radość mewy. Odcinek pierwszy. I teraz radosny bieg.
Przytupę. <laughs>
<laughs> To była tempa. Pięknie. Jak się nazywał?
Jonathan.
Jonathan. Very good. Very bra. Czekaj, może chcesz korek od tego? O kurwa. Dobrze.
Ważne.
Też tam przeskakałem właśnie. Jump. Ej, te psy są właśnie super.
Taki film był o psach, które jeździł koleją, nie?
No a właśnie zauważyłem, że większość psów tak lubi stać na tym. Na burcie.
Ty też lubisz, więc <laughs> o co ci chodzi?
Tylko że ja nie mordą do przodu. A nasz przyjaciel Mewa? Oczywiście cały czas tutaj czeka. Pa, teraz pokażę mu pączka, patrz. Zobacz. Tak wygląda pączek, patrz. A, czekaj. W opakowaniu to nie działa, widzisz.
A nożem rękawice. <laughs>
Coś tam przyjaciela zamordować. Patrz, pączek, patrz. Pączek, zobacz. Ale już się tak nie nabiera jak wcześniej, powiem ci. Nauczył się. O, jest, radość. Cały pączek, nie. Kawałek tylko. Czekaj. Ciekawe, ile przebiegnie, patrz. Radosny trucht. Ale się wybawił.
Idziemy w staranie teraz?
No. Chcesz jeszcze połowę pączka?
Myślę, że ciężko będzie rozdzielić z tym kremem.
A co tam, kupiłeś czy kto ostatnio zjadł dwa?
Ja zapamiętam.
A to nie stawiłem, bo u mnie jeszcze połowę ptak zjadł.
No.
Pa, ma swoje miejsce, zobacz. Tam wytrusztanek, widzisz to? To ci ciemne. Jeszcze raz. Zobaczymy, czy... O kurwa, kawałek, nie. A taki dobry nie będzie. Dobra. 3, 4, ry. Ajajajaj, kurczaczku, co?
O, leci, patrz, patrz, patrz.
I co? Ja, ale pech. No i co? Natan, zepsułeś. Tak ci wtedy.
Nie warto żyć w strachu, kolego.
Tak jest. Don't be afraid.
Jak się wieści szybko roznoszą, że dobre pączki dają.
No. Patrzcie.
Zajęte.
Dokarmiamy ptaka. Widzieliście jakiegoś radosnego ptaka? Maksiu. Patrz. Patrz to.
Coś, czeka na Ja.
Patrz, jak radośnie biega. Tak, siemano, dobra. Cześć, Jacek. Hej.